Hej, witam was bardzo serdecznie. W tym odcinku z serii Strzelmy Sobie Randomka zagram T trzydzieści dwa. Jest to oczywiście maszyna, która w moim garażu kurzy się już od dawien dawna, dlatego że nie gram żadnych na jeden na jeden, nie ma po prostu trzy na trzy, to turnieje, na które nie mam czasu, a no Pro Ligę gra się jednak na innych kontach specjalnych. E, także no, na randomki, czy warto tym czołgiem grać? Tak średnio, dlatego że losowanie po prostu zabijają potencjał tej maszyny. E, o co mi chodzi, to osoby, które ostatnio nim grały, pewnie wiedzą. sto dziewięćdziesiąt osiem przebicia na dziesiąte tiery, na dziewiąte tiery, na ósme tiery to jest po prostu mało. I każdy, kto będzie grał tą maszyną na wieżę, zrozumie, że wtedy nie ma dystansu pięćdziesiąt sto metrów, tylko czasami jest więcej i nie dość działo niecelne, to jeszcze przebicia po prostu brakuje. Mimo wszystko czołg z niesamowicie twardą wieżą, choć były plotki i to, które się potwierdziły po wprowadzeniu łatki, że pancerz wieży tego czołgu jest zbu-, zbugowany. Po prostu można było spokojnie przebijać się w ten tutaj, em, pancerz jarzmo i to, em, nie było to wcale trudne. Można było to zrobić nawet czwartym tierem. Po prostu był bug z pancerzem już chyba naprawiony. Tylko ruskie miały ten pech, że nie, musiały się natknąć na ten bug. W ogóle to z patchami jest tak w wocie, że zawsze najpierw mają go ruskie i to nie jest wcale źle, bo dzięki temu to my mamy bardziej dopracowane łatki zazwyczaj, oni często cierpią na jakieś tam problemy, a dopiero potem yy, albo, albo yy, Ameryka, albo my. Jeszcze jest tam gdzieś Azja i tak dalej, ale o nich to nie gadam, bo nie znam się tam. Mają własne zasady, typy pięćdziesiąt dziewięć złote, typy pięćdziesiąt dziewięć, które kosztują w cholerę hajsu. No, to w ogóle jest inna liga, inny serwer. Także mamy tiery dobre. Bardzo dobre. Jeszcze gdyby ten podmost był po przeciwnej stronie, to bym mógł ponarzekać, ale tak to nie mam prawa. Nie ma arty. Mapa perfekcyjna dla wieżowca. Jak to spatole, to po prostu headshot gwarantowany. Nie zlamić. Tylko teraz kurde nie zlamić. Ostatnio grałem jeszcze I S M trzecim, odkupiłem go właśnie po, po wprowadzeniu łatki. Mimo że wcześniej już był model H D, ale nie miałem kredytów, a teraz chcę zrobić porównanie I S trzy T trzy dwa. Na początek jednak takie trochę rozpoznanie tych dwóch maszyn w randomkach. Może mi się uda rozegrać epicką bitwę teraz, ale nie sądzę. Coś nie sądzę na tej mapie, to zazwyczaj jakoś ginę jak lama, ale nie ma przynajmniej arty.
Zobaczmy, czy jest przeszło na T cztery dziewięć. Jest. Tylko że to jest pięćset ponad metrów. Ale kurde, co to pięćset metrów dla mnie, panie. T cztery dziewięć. Mam dla ciebie jeszcze parę takich pocisków. Ja już mu T trzy dwa? Nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia. Chłopak czyta mi w myślach, czy co? Przecież to nie jest na streamie, to jest <laughs> filmik, dobra. Super Pershing. No on już tutaj chyba pufnie. Z przykrością stwierdzam, że nie, nie ma na niego nadziei, ale nie to chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć, że T D C Q nie blokuj mnie w ten sposób, bo się pogniewamy. Pershing. Dobra. Kosztowało mnie to sto czterdzieści siedem H P, ale było warto. T trzy dwa ma dwa działa i tak naprawdę używanie tego słabszego stokowego dziewięćdziesiątki nie jest takie głupie. Nawet ym, gracze w Prolidze specjalnie używają ten czołg z tą armatą troszeczkę słabszą, jeżeli chodzi o damage, bo ona jest celniejsza. Więc można nią lepiej strzelać z dalekiego, tutaj, z dużego dystansu. I także jest jeszcze plus, że strzela częściej, więc ym, miss pudło mniej po prostu boli. Oczywiście kosztem uszkodzeń. Zobaczmy sobie tutaj, czy coś się uda trafić. T cztery cztery. Zgrałem celownik troszeczkę dłużej, dlatego że biorę pod uwagę mój epicki internet i lagi serwerowe. Dobra. W T F-ie papa. T cztery cztery gdzieś się tam czai i pewnie zaraz strzeli we mnie. Ja go chcę wyprzedzić, ale nie. Nie będę aż tak mądry. <laughs> Nasi flankują tamtych. Ja sobie teraz tak popatrzyłem, że ja już tam nie wrócę, co nie? Jechanie dookoła jest bez sensu. Dobrze byłoby pojechać na skróty. I może jeszcze strzelić z dwa trzy razy. Kapować to mam najmniej ochotę w tym momencie. Te cztery cztery, no to jest coś, co jest zablokowane, nie ma jak uciec. Tutaj i z trzeci, zobaczmy. No jeden strzał w plecy. Byłby w porządku, co? Kurna, to działo. O, właśnie to jest to, co nie. Niby pewny strzał. I dupa. I po prostu dupa. Teraz lepiej. A ten strzał wydał, wydawałoby się, że się odbije. Zobaczmy tutaj. Super Pershing. Ale on się wychyla tak, że oh my god, chłopie.
Tak się nie wyjeżdża. Nie, Super Pershing to jest pojazd, który nie ma prawa wyjeżdżać pod kilka luf od boku, od tyłu, od przodu, bo on po prostu pufa od razu, ma tylko pancerz z przodu i kiedy gramy w inny sposób od razu tracimy wszystkie atuty tej maszyny. Także tutaj błąd po prostu gracza. Isu. Jeden strzał, ale dobrze. Koniec. piętnaście pięć. Bardzo szybko, ale ja nie będę narzekał. O to mi chodziło, zobaczyć jak się ten czołg teraz sprawdza i oczywiście jest dobrze. Coś tam chyba odbiłem, więc zobaczmy damage. dwa tysiące osiemset. pięć damage zadałem sojusznikom. Niedobrze, niedobrze. Zarobek trzydzieści tysięcy, sto pięćdziesiąt dziewięć po spocie. No i jeżeli chodzi o trafienia, przebicie, to dziewięć, dziewięć, dziewięć na dziewięć, bo no słabe tiery, tak? Niskie tiery, łatwe do wyeliminowania. Także to była pierwsza bitwa, przechodzimy do kolejnej. Druga bitwa, mapa Charków. Więcej dziewiątek, ale to i tak jest dobre losowanie, naprawdę, uwierzcie mi. Miałem parę przypadków, że trzy razy pod rząd po prostu dychy, dychy, dychy i wtedy człowiek ma ochotę się zmasakrować. Szczególnie jak są jeszcze artylerie i mapka typu Prochorówka, Majnówka. Okej. Więc gdzie tu najlepiej można powalczyć? Oczywiście dobrze byłoby wykorzystać teren, a teren to ja wykorzystam jadąc gdzieś na D cztery, D pięć. Tam są takie um, nasypy, takie, taki gruz jest, który zapewni mi bezpieczne sowanie kadłuba i wystawianie głównie wieży, tak. Może troszeczkę będzie wystawał tylko kadłub, ale to i tak ta górna płyta to nie jest problemem. Problem to jest spód kadłuba, który łapie te pociski. No i to jeszcze wieża. Ktoś powie, no mamy trzysta pancerza na wieży, gra jest bezstresowna, nie ma żadnych problemów, możemy ją wystawiać i być niezniszczalni. Otóż nie, niestety ten właz, nie wiem dlaczego, ale łapie wszystko, po prostu wszystko. Spodziewałem się, że będzie trochę lepiej, ale miałem konfrontację z niemieckim Leopardem i na pięć strzałów pięć trafił z przebiciem we włas i było po mnie. Co najgorsze, wszystko trafia, bo no jednak niemieckie działo, które słynie z celności sto pięć. Teraz chętnie bym podjechał do przodu, <laughs> ale to nie te tiery.
Z Centurionem nie mam za bardzo szans. O, muszę czekać właśnie na takie okazje, jak teraz. Z tym T cztery dziewięć, tylko że dałem ciała. Tylko że dałem ciało i co, do, co gorsze, spaliłem swoją pozycję. Oni już tu wiedzą, że ja tutaj czekam. Tylko paś teraz będzie przyjeżdżał jak ten koleś. No nie wierzę w to. On gra jak paś, a ja gram jeszcze jak większy paś. No kurna, co jest nie tak ze mną, z tym czołgiem? Niby te pewne strzały powinny wchodzić, a nie trafiają. Chyba lagi są dlatego. U mnie. C L C tutaj podjeżdża siedem pięć. Przebija się tamtą drogą środkową. Ale tak naprawdę to najbardziej mnie martwi, wiecie co? To, że jest dupa tu i jest dupa tu, czyli w skrócie jest dupa wszędzie. Jest dupa wszędzie. Gąska. Kurde, nie udało się. Szkoda. Naprawdę szkoda tego strzału. Okej. C D C Q. Poświęcisz się dla dobra tego materiału i zginiesz, okej? Pasi ci taki deal? On ma dobrą depresję. No ale trafimy z zero. Dobrze, dobrze. Jest sześć siedem i ktoś powie, że to jest koniec, ale ja jeszcze widzę nadzieję. Tylko nadzieja kosztuje teraz mnie złoto. Ja już wiem, że tutaj jest na siedem pięć. Jego za bardzo nie będzie jak przebić. Jeżeli się obróci zaraz. No nie, jak się nie obróci, to mogę zmienić na apeki, ale w tym momencie mamy taki wynik, że jak się odbije, to może być koniec przez to. Okej. Tutaj jeszcze jest przestrzał? Nie ma przestrzału. O kurna. To małe badziewie, zobaczcie. Mały, ale też groźny. I jeszcze pięćdziesiąt. I coś się potrzebuje helpa. Dobra, teraz to jest kurna pohelpowane. I E pięćdziesiąt z rama mnie trafi. Czekam na siedem pięć. Okej. Teraz ty przyjść dwa. Dobity. I koniec.
No niestety. Cztery fragi. Z dwa tysiące uszkodzeń pewnie. No nie jest to jakiś wybitny wynik, ale znowu nie zagrałem też źle. Szkoda, szkoda, że ten I S osiem nie dobił tego siedem pięć, to bym się bardziej skupił na walce sto pięćdziesiąt. No ale też ta dwójka tutaj, co oni tu kombinują? Ten się bije z I S M dwa. Ale ma chyba stokowe działo, bo to nie jest sto pięć raczej. Zobaczcie, jakie krótkie. No niestety, stokowe działo w T pięć cztery jeden to już dupa, dupa straszna. No i gin, chłopie, gin, bo to szkoda czasu. Nic nie wygrasz z nim. Podmos? Schował się na czas. I z dwa. Papa. Sami widzicie, jak to wygląda. Gra z paziami, no w skrócie gra z paziami. tysiąc expa. Pita z nędzą trzy dwieście jednak, trochę lepiej. siedem tysięcy kredytów. No i dobra, podsumowując, trzeba powiedzieć, że te trzy dwa wypadło nawet dobrze w tych bitwach. Miałem szczęście, że nie trafiłem na dychy, ale ym, ogólnie po prostu grało się dobrze, coś tam odbijałem, coś tam trafiałem, tylko czasami to działo trochę mnie szokowało, te strzały niepewne, prawda? Yy, I co jeszcze? No na pewno mogę polecić tę maszynkę, jeżeli lubimy wieżowce, jeżeli nie, jeżeli nie, no to <laughs> będziemy mieli troszeczkę gorszy teraz moment w naszej yy, karierze wotowskiej. No i tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia.